Dzień dobry. Tym razem proponuję Państwu system Avans. Jest to sprawdzony system do kontroli ruchu oraz do odgradzania i dzielenia przestrzeni. Idealny dla lotnisk, sklepów, banków, kin i podobnych miejsc, które wymagają potrzeby kontroli ruchu. Kasety z taśmą o różnej kolorystyce i długości zadowolą najbardziej wymagających klientów. Zapraszamy do nas, do naszego showroomu w Krakowie oraz do odwiedzenia strony internetowej w w w kropka ekspozycja kropka com. Zapraszamy.